Testujemy takie oto kwaśne żelki.
Ostatni raz Oktawian je jadł 2 lata temu, a ja z 5-6. Więc no pewnie będzie inny smak już po tylu latach.
No. No.
Ja mam jakby co 10 lat i Oktawian też.
Mhm. Ja też.
To dawaj, otwieraj paczkę.
Dobra. Otwieramy paczkę. Jeszcze przywitajcie się z naszymi kolegami tutaj.
Siema, no. Siema.
A tam trójka siedzi niegrzecznych.
O, to jest Antek, jeden z naprawiaczy kanału.
Kącie dla nich.
Zawsze gdy jest, to ciekawie nachowanego.
No.
Dobra. I otwieramy. Każdy z nas będzie testować. Zróbcie cięcie.
Dobra.
Puszczaj.
Dobra, już pan Oktawian otworzył.
O kurde, ale to wygląda.
Taki niebieski. Widać, że cały kwaśny.
Groźny.
O matko.
Właśnie. Mogę?
Zaraz.
A ja mogę?
Zaraz. Zielony.
Wszystkie testuj.
Żółty. Pomarańcz.
Czerwony.
Czerwony. To wszystkie kolory to były.
I wszystkie.
Dobra, to teraz ja testuję.
Wszystkie?
Sprawdźcie moją reakcję, potrzymaj kamerę.
Ja mogę potrzymać.
Żółty podobno jest najgorszy. Słabe! Czy sobie wezmę niebieskiego? Teraz coś czuję. No.
Niebieskie najlepsze były, co nie?
Mhm, coś czuję.
Niebieskie były najmocniejsze.
Najlepsze? Ale najlepsze.
No też najlepsze. Teraz nie testowałeś wszystkich.
Teraz ja chcę.
No właśnie, no to potrzymaj jeszcze. Tam, o nie.
Zielony,
Zielony.
Zielony, kurde.
Czerwony jeszcze i różowy, i pomarańczowy.
czerwony i pomarańczowy.
Dawaj.
Pomarańczowy.
Jak wyglądają te żelki? Bardzo dobrze.
Ej, spoko smak. Ale...
Taki typowy pomarańcz.
I dawaj teraz czerwony, tak? Tak.
Czerwony to najsłabszy był.
I teraz ja testuję.
Mhm.
Teraz pan Antylek.
Niebieski win, moim zdaniem.
No niebieski win.
Zielony. Nawet. Niebieski.
Ty może byś trzymał, Szymon.
Jak chcecie, to może... O dobra, no. Oj, sorry.
Niebieski.
Przepraszam bardzo.
O!
No to jest słabe. Jak chcecie, to testujemy 3 gumy szok naraz. Zielone żabki.
Czerwony.
Czerwony tutaj, pyk.
Najsłabszy jest.
No już wytrzymuję.
Zielony. Żółty.
Żółty i pomarańcz. Niebieski najgorszy.
Teraz.
Teraz pan...
Ale to kwaśne!
Kto pierwszy? Papier, kamień, nożyce.
To Rydwan.
Rydwan.
Możecie go kojarzyć z YouTube, ale już nie będziemy opowiadać na takim szorciku. Czerwony najmniej kwaśny.
Ja ci będę wyciągać może.
No jest kwaśny.
Nie, on...
Niebieski na sam koniec ci damy.
Ale słabo.
Zielony chyba jest najkwaśniejszy.
Nie.
W sumie niebieski.
Niebieski win przecież. Od najmniej kwaśnego do najbardziej kwaśnego, co nie?
Pomarańczowy.
No.
Teraz żółty.
O, wait a minute. Niebieski.
Niebieski, ja się boję jego reakcji.
<laughs> No ja też. Pewnie będzie dziki pod tym.
Kwaśne.
Bardzo kwaśne.
Jak się uśmiecha.
Słabe takie.
Panie Walery.
Teraz Walery. Ostatnia osoba w tym odcinku testuje. Nie wygłupiaj się, tylko jedz. Czerwony.
Od najmniej kwaśnego do najkwaśniejszego.
Dobra.
Dawaj, Oti.
Zielone jabłuszko.
Zielony.
Pomarańczka. Bo tamten to truskawka był, ten pierwszy.
Pomarańczka.
Dobra.
Dobra.
Cytryna.
Cytrynka leci.
Dobra.
Najgorsza cytrynka ma taki smak słaby.
I borówka.
Borówka.
Okej. No reaction.
No dobra. To już koniec odcinka.